Prawda, Mellerze? Ale ciągle jest w wielkiej formie i myślę, że Kuźniar będzie musiał się mocno starać, żeby zabić nudnego Mellera. To jest program z ogromną... Poproszę o brawa dla Mellera. Tak. Nie chciałam wymieniać nazwiska, bo y, to jest fantastyczne, że teraz w tym morzu hejtu, w tym, co dzieje się w internecie, mamy taki program, gdzie gwiazdy ciągle są te same. Od czasu do czasu wymieniamy, ale to, to nienawidził jak nikogo w życiu, ale Kasia ma się świetnie. I teraz wszystkich pogodziła Ewa Baj, bo jest królową, bo jest producentką numer jeden. Ewo, świetnie się miej jeszcze przez wiele, wiele lat, albowiem twoje gwiazdy kochają cię bardzo. Proszę o brawa dla tego zapewnienia.
Dobrze, spójrzcie razem w prawo, Ewa, w prawo, w prawo razem. I obok tutaj na prawo.